Działka, dwudziestego dziewiątego maja. I tak oto wygląda szklarnia. Koperek. Koperek już do kwitnięcia się szykuje. Ciężko wyostrzyć jak zwykle. O, teraz. No i cóż my tu mamy? Sałata. Ogórki. Tu są ogóreczki elegancko. Dorota zrobiła taką siatę na ogórki. Potem się będzie piąć. No i co my tu mamy? Mamy kapustę pekińską. Tak to wygląda. Już się zaczyna w główki zwijać. No i co? Tutaj papryka. Do kwitnienia już. Pączki są. Tutaj papryka już kwitnie. Obok. Tutaj mamy mamy pacjenta. Zobaczcie. Zobaczcie, jest ślimor. Jest ślimor w środku. Jak go tu wyautować? A to Francuz. I wyżera. A. Mamy go. Jest. Gnida dworska. No nic. Skończy jak, jak każdy pasożyt. No. No to jednego złapałem. Jednego mniej. A tu kapusta już całkiem, całkiem. Tutaj widzimy papryka. Sałaty. Sporo sałaty. Będzie za dużo. Ale ta kapusta pekińska to nie. No taka rośnie duża. O, i mamy. E, mamy tutaj jeszcze, jeszcze lokatora jakiegoś. Zobaczcie. No, siedzi. Ćma. A tu mamy pacjenta, który właśnie się pożywia. Się pożywia. No nic. Proszę. A, widzicie go? Jak mu to smakuje? A? A skończy jak poprzednik.
No. To już po nim jednego mniej. Czyli dwóch lokatorów zlikwidowanych. No i co tu dalej? Tu jakiś chwast. Bardzo ładnie zaczyna kwitnąć, się rzuca w oczy. Co to jest za chwast? Wyrwiemy to. Mm, żeby to się dało wyrwać. Montuje się. O. Przyjrzyjmy się. Co to za... Nie, to są dwa. Tamto to był koperek. A to? Co to jest? Kwiatek ładny, ale, ale to chwast. No dobra. Pomidorki. Tutaj mamy arbuzy. Ale ja tu poprzednio wam mówiłem, że tutaj mamy kwitnące arbuzy, a to nie, moi drodzy, okazało się, że to są melony. Nie mylić z milionami. To są melony i w pełni kwitnienia. No, tutaj jest jakaś mata. Wyczytałem, że to Dorota kupiła jakiś taki, że to geowłóknina, coś i że to przegnije samo, że to jest naturalne i się rozkłada. Ciekawa koncepcja. Ale chwast nie rośnie dzięki temu. O, tam jaki ładny koperek. A, taki soczysty. Łodyga z sześć osiem milimetrów grubości. No, a tu pomidorki kwitną. Pięknie. Co tu mamy? Tu jakaś kapusta, ale to jest chyba ta roszponka, czy jak to tam się nazywa. O rzodkiewce to nic nie mówię, bo to chyba już... Tak, to to będzie łykowata. Nie za wiele chyba już z tego. Twarożek kupiłem, także może dzisiaj zerwę. Będzie na śniadanie jak znalazł. O, i co my tu mamy? Mamy dzika. Proszę bardzo, jak ładnie się ulokował. Tak jak mówiłem.
Mhm. Niepożądany gość. O, a ten jaki ładny to. Widać, dzikus. No i, i out. No, a taką sadzonkę można wsadzić. Ale ja wyrzucam, nie potrzebuję. Tu jeszcze kolejny dzikus. No i co my tu mamy? Mamy wielkie pomidory. Ten, ten pomidor już do pasa mi sięga. Z osiemdziesiąt centymetrów wysokości jest na wysokości na wysokości liczników wody. No i ładnie kwitnie. A tu co mamy? No to już mamy zawiązki pomidorów. Tak. To jest odmiana. Zaraz sobie zobaczymy, co to za odmiana. Aha, czyli to jest ta zorza toruńska. Zorza toruńska. Malinowy. No. To poniekąd. Poniekąd to ładnie to wszystko wygląda. No rośnie w oczach. Truskawki. Truskawki. Są truskawki, ale okazuje się, że w smaku niestety Lipton. Pięknie wyglądają, ale niestety albo słońca za mało, albo, albo jakaś taka odmiana B L G. No ale to nic. Zobaczymy. Teraz tak. Tu na zewnątrz porzeczki. Jak się patrzy, porzeczek dużo. Tu mamy agrest. Też już całkiem, całkiem. Agreścik. No. Truskawki na gruncie. Też ładnie wyglądają już wielkościowo. Tam nie wchodzę, bo ze względu na to, że dzisiaj wlazłem i tam kocie łajno było. Zostało usunięte. Śmierdziało okrutnie. Natomiast dzisiaj też było, dzisiaj była akcja. Też nagrałem filmik. Akcja z... O, a tu osa, jak się proszę interesuje. Budką dla owadów. O, jest, już lokator jest.
Zaraz będzie wyłazić. Albo z drugiej strony wyjdzie. A chyba nie. No nic. No, w każdym razie nami- namiotników trochę dzisiaj popalonych, pousuwanych. Drzewo będzie musiało się trochę odbudować. Niedużo. Nie dostało za mocno, no ale, ale trzeba było usunąć, bo namiotniki niestety to jest kupa gąsienic, takie gniazda potrafią ogołocić pół drzewa, albo i lepiej. Pół drzewa, albo i lepiej. No nic. A tu w kwiatach co? Piwonie, irysy. Piwonie, irysy. Czeresienka. Tu jest czereśnia Prunus avium Techlowan. Ojciec zasadził. Też owocuje, ale powiedzmy sobie brzoskwinia, sam owoc. Sam owoc. Tu badyle mało, tu chyba do usunięcia będzie. Gałąź taka suchawa się zrobiła. Trochę częściowo suche, częściowo nie. Ale owoców, jak widać, nie brakuje. Nie brakuje owoców. Natomiast śliwki. Śliwki w tym roku zatrzęsienie. To jest renkloda. Nie wiem, czy to jest renkloda ulena. W każdym razie to są te żółte, takie duże śliwki. No i jest całe zatrzęsienie na drzewie. Oblepione jak winogronami. Okazuje się, że chyba ten rok będzie bardzo plenny. W zeszłym roku nie było zbyt ciekawie ze śliwkami ogólnie. A w tym roku chyba się zapowiada, że będzie nieźle. Skarpa. Dorota dzisiaj porządki zrobiła. Tutaj mamy lawendę. Też ładny kawał krzaka. No i usunięte, usunięte Niezapominajki. A tu mamy, co mamy? Tu mamy maliny. Też sporo. Widać, że owoców, a owoców. Wszystko, wszystko owocuje jak, jak na drożdżach. No, to jeśli o to chodzi. Cały czas muszę wyostrzyć. O, tu mamy, tu jeszcze nie robiłem. To są namiot, nieszczęsne namiotniki. Zaraz wam zbliżę, jak to badziewie wygląda. To są właśnie tego typu gniazda. Sekunda, może jakieś lepiej widoczne. O! Tworzą takie, takie kokony, namioty z pajęczej sieci, tak jakby przędą. I w środku tam rajcują sobie gąsienice. Nie wiem, one się przenoszą. O, tu będzie może lepiej widać. Tam ak- a nie wiem, czy będzie widać, bo to pod słońce. Cholera. Musiałbym z innego kąta to zrobić. Albo znaleźć lepiej widoczne gniazdo. Niżej położone. W każdym razie no gąsienicę każdy, każdy widział. Tutaj. A, to jest coś, coś takiego. No niezbyt to ładnie wygląda, ale za to z apetytem wcina jabłonkę. No czyli jeszcze, no nic, tutaj chyba, tutaj zrobiłem takie zbliżenie. Jeśli się uda wyostrzyć. To są właśnie, budują takie namioty na. Tam jak się ruszy to badziewie, to one gdzieś tu siedzą. Mędy. Może uda mi się. O! Mamy, mamy pacjenta. Teraz sobie na stół i obejrzymy. A.
No, kupia takich czarnych kropek, główien. I tak wygląda zaatakowany, zaatakowany pęd przez te ćmy nieszczęsne. No i do tego dochodzą jeszcze, one się tam zbijają w takie kupy. No i tam dziesiątkami żerują w jednym miejscu, powodując, no to u mnie to tam parę drzew, ale pomyśleć sobie jak to... O, może to będzie widać. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. No i żerują sobie tam w tym kokonie. Ten kokon ich tam chroni przed jakimiś tam drapieżnikami czy ptaszyskiem, żeby ptaki nie mogły ich tam wybrać. Sikorki się... O, tam nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy to uda mi się zbliżyć. Tam widać ruch. O. Jeśli się przyjrzycie, to tam jest właśnie tak sobie tam żyją, rajcują. O. I wpierdzielają wszystko. No. I taka szarańcza ci zaatakuje. Jesteś poskładany jak scyzoryk. Ty śpisz, a one się tam cieszą. A jak, jak się tam wiją. No. I tak to wygląda, dlatego się za to wziąłem. Chciałem to usunąć. No i trochę przetrzebiłem, ale to to... To trzeba by było na takie duże drzewo, to to w ogóle nie ma szans. To z drabiny trzeba by było. No ale fakt, że bez środków chemicznych. No i tyle. To jeśli, jeśli o to chodzi. No i ta druga śliwka tutaj. Też widać, że owoców też sporo. Tylko nie wiem, tutaj jakoś ze słońcem jakoś to robić, bo o, tak chyba będzie lepiej widać. No. Owoców też nie brakuje. Śliwek będzie. Tam jakie ładne, jak winogrona wiszą. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. No. Bardzo dużo owoców.
No i tak to wygląda. No i finito. Koniec niedzieli. Czas kończyć.